Jakub Moder, pomocnik Lecha Poznań i reprezentacji Polski przed kamerami T V P Sport. Piękna porażka, jak tak powiem, to się zgodzisz?
No, <laughs> ciężko, ciężko, ciężko powiedzieć, czy piękna porażka, ale myślę, że, że, że w dobrym stylu, że nie możemy być źli, no okej, może, może to jest złe słowo, nie możemy być zawiedzieni po tym meczu, że, że przegraliśmy z Benficą. Myślę, że, że nie przestraszyliśmy się ich, zagraliśmy dobre spotkanie, przede wszystkim ofensywne i wiadomo, Benfica jest na tyle silnym rywalem, że, że to jest normalne, że sobie stwarzała sytuacje podbramkowe, ale my szybko na nie reagowaliśmy i przede wszystkim, tak jak mówię, nie przestraszyliśmy się ich i zagraliśmy dobrą, ofensywną piłkę.
No właśnie, sporo mówiło się o tym, że to Benfica jest zdecydowanym faworytem. Taka była oczywiście prawda. Jak ty ocenisz jakość tej drużyny z perspektywy boiska?
No nie, no myślę, że, że jest ogromna jakość i, i piłkarze są naprawdę bardzo dobrze wyszkoleni technicznie, ale myślę, że, że każdy się tego spodziewał, że, że to będą bardzo dobrzy piłkarze, że czasami jeden piłkarz może zrobić różnicę, kiwając dwóch zawodników i spodziewaliśmy się tego, ale też wiedzieliśmy mniej więcej, jak się poruszać w defensywie, żeby, żeby Benfica nie stwarzała sobie tak dużo tych sytuacji. No i, i też pokazaliśmy to, co potrafimy w ofensywie, czyli e, dobrą piłkę. Bywały momenty, że, że to Benfica była w defensywie zamknięta na trzydziestym czterdziestym metrze i myślę, że, że przegraliśmy mecz, ale możemy być zadowoleni z niego.
Dla ciebie to kolejny poważny egzamin dojrzałości w krótkim czasie. Mecz z Włochami, na przykład reprezentacji Polski dzisiaj z Benficą. Szybko dojrzewasz.
No tak, no rozwijam się w harmonijnie, uważam, że, że też stawiam te kroki do przodu i, i to jest normalne, że, że grając w Lechu, grając dobrze, pokazując się dobrze, też chcę to samo zrobić na, na poziomie reprezentacyjnym, grając z najlepszymi i tak samo w Lidze Europy też. Mówię, przede wszystkim my jako drużyna dzisiaj nie przestraszyliśmy się ich, wyszliśmy jak po swoje, wiadomo, przegraliśmy mecz, ale byliśmy bardzo zdeterminowani, czasami graliśmy naprawdę bardzo dobrze. Uważam, że, że kilka akcji pokazaliśmy dobrych i, i, i tak trzeba dalej grać.
Glasgow Rangers i Standard Liège. Czy po tym spotkaniu wierzysz bardziej w awans Lecha Poznań z fazy grupowej?
No na pewno to będzie bardzo trudne, żeby awansować, ale jasne, że wierzę, jasne, że wierzę. Wiadomo, Benfica to jest e, drużyna, która, która gra w Lidze Europy, ale na pewno ich ambicje są większe, chce grać w Lidze Mistrzów, a e, myślę, że to był najtrudniejszy mecz w, w tej grupie. Myślę, że może nie będą następne mecze, może nie będą łatwiejsze, ale na pewno będą inne. Myślę, że Benfica gra, gra taki futbol bardzo, bardzo techniczny, oparty na krótkich podaniach, a myślę, że, że, że te następne mecze będą wyglądały trochę inaczej i na pewno też mamy szansę.
Ostatnie pytanie. Czy, czy Lech woli grać z drużynami, z drużynami ofensywnymi, takimi jak Benfica, wysoko ustawionymi?
Tak, myślę, że, że tak. Też na pewno łatwiej się gra przy naszym, przy naszym stylu, łatwiej się gra z drużynami, które też chcą grać w piłkę, które też podchodzą wysokim pressingiem, bo my mamy zawodników stworzonych pod to, żeby grać krótkimi podaniami, wychodzić spod tego pressingu. Wiadomo, jak drużyna y, stoi z tyłu, ustawiona gdzieś na trzydziestym metrze, tylko nastawiona na, na bronienie dostępu do bramki, no to, to jest naturalne, że gra się trudniej, gdzieś ciężko się dochodzi do tych sytuacji, a, a jak drużyna wychodzi wysoko y, naprzeciwko nas, no to nam też jest łatwiej.
Kapitan Lecha znów przed naszymi kamerami, Tymoteusz Puchacz. Dobra reklama dla polskiej piłki, dużo fajnych wrażeń po tym meczu. Piękna przegrana, tak można by powiedzieć, natomiast domyślam się, że u was sporo, sporo niedosytu po tym spotkaniu.
No tak, no dobrze powiedziane. Myślę, że, że dobry mecz w naszym wykonaniu. Mm, szkoda tych bramek trochę, e, bo, bo myślę, że cztery dwa, no przy, tak naprawdę no Benfica Lizbona przyjechała i był moment, kiedy oni grali na czas, nie? Kiedy, kiedy chcieli ukraść trochę czasu, to trener krzyczał z boku, żeby, żeby uspokoić to, bo my przy trzy dwa znowu mieliśmy swoją sytuację, żeby doprowadzić do remisu. Dobrze graliśmy w piłkę i, i, i jestem dumny z drużyny tak naprawdę i z tego, jak podeszliśmy do tego meczu, z tego, co chcieliśmy grać, że chcieliśmy grać ofensywnie swoją piłkę i myślę, że, że naszym kibicom mogło się to podobać i mogą być z nas dumni.
Bo to była wymiana ciosów to spotkanie. siedemdziesiąta siódma minuta, Kaczarawa, piłka na trzy do trzech, domyślam się, że siedzi wam to w głowie.
No tak i tak szczerze mówiąc, no to oprócz tego, no wiadomo, ja teraz mogę mówić, to jest po meczu, ale, ale sytuacja, nie wiem, z, z początku drugiej połowy, kiedy rzuciłem piłkę do, do Skóry, Skóra wychodził sam na sam i Vertonghen e, pcha go, sędzia nie gwiżdża, to jest czerwona kartka, a, a Vertonghen potem powiedział do nas, do, do, z drużyny, do nas, do Ishaka, że, że ma szczęście, że sędzia nie zauważył, bo według niego to jest faul i czerwona kartka, także tam była taka sytuacja, no dużo mieliśmy tych sytuacji, także mówię, no mogło być różnie w tym meczu. Niestety, no wiadomo, Benfica ma, ma piłkarzy klasy światowej, oni wydali sto milionów euro na transfery, także to było widać te, te przyjęcia kierunkowe i, i intensywność w grze, ale, ale my też zagraliśmy dobry mecz.
A czego Lechowi zabrakło, by dziś zapunktować?
No czego zabrakło? No myślę, że jakości. No wiadomo, my, my pokazaliśmy dobrą piłkę, ale, ale no, trzeba zwrócić uwagę i naprawdę tutaj oddać szacunek duży Benfice, bo, bo oni byli lepszą drużyną od nas, oni, oni super grali w tą piłkę, oni te, te przyjęcia ich kierunkowe, gdzieś tam ta łatwość w operowaniu piłką, myślę, że to, to było na wyższym poziomie w, w drużynie z Lizbony, ale no tak jak mówię, mimo to, mimo to przy, przy, przy trzy dwa mieliśmy swoją sytuację i no może gdybyśmy wykorzystali, to, to wynik byłby inny.
Tymoteusz, przyjechała tutaj drużyna, która spokojnie tę Ligę Europy może w tym sezonie wygrać.
Mhm.
Porażka, zero punktów, to zawsze boli, natomiast coś budującego chyba można stąd dzisiaj podnieść z tej murawy.
Tak. No tak i podnosimy to, no bo tak jak mówię, no my jesteśmy z tego meczu zadowoleni, bo zagraliśmy naprawdę, uważam, bardzo dobre spotkanie, no. Gdybyśmy tę sytuację wykorzystali, ten moment, kiedy przy trzy dwa nacieraliśmy na nich, no to, to Benfica mogłoby mieć problem, ale, ale mamy dalej mecze, mamy rewans z Benficą, mamy mecze ze Standardem, z Rangersami.
i pokażemy znowu ofensywnego Lecha i tego, który potrafi grać w piłkę.
Na takiego Lecha czekamy. Dziękuję. Powodzenia.
Dziękuję bardzo, dzięki.
Mikael, what do you feel after this match? You scored two goals, but you lost. Mixed feelings.
Yeah, for sure. Of one part of me, it's very, very proud and, and happy, and the other one is, of course, disappointed. Um, we came here with the attitude to try to win, uh, and uh, I think, in my opinion, we, we did a really good game. Um, it could also end up with a red card for, for Jan Vertonghen. Uh, he even told me that he was lucky that it was no red card, so, and it could have uh, changed the, the completely uh, the game. But um, yeah, like I said, I think we did a good game.
Zapytałem Mikaela, co czuje po tym spotkaniu. Z jednej strony strzelił dwa gole, z drugiej porażkę. Odpowiedział, że oczywiście jest spore rozczarowanie po tym spotkaniu, natomiast cieszy się z tych dwóch goli. U- uważa też, że Lech zagrał dzisiaj naprawdę dobre spotkanie i zwrócił też uwagę na, na tę sytuację, na którą zwracali wcześniej piłkarze Lecha, czyli na, na to, że Vertonghenowi należała się czerwona kartka. Second question, you have made a good advertisement for Polish football tonight. Do you agree?
Yeah, not only me. I think um, the whole team. Uh, the coach had a fantastic plan uh, to come here and try to, to play football and, and show the, the best side of, of Lech Poznań. And I think uh, in a day like this, I think uh, whole Poland can be really proud of us. Uh, we are now the only team that represent uh, whole Poland. So we try to show our best side and show that the Ekstraklasa uh, is a, is a good league.
Zapytałem Mikaela, czy zgodzi się z taką opinią, że Lech dzisiaj pokazał dobrą reklamę dla polskiej piłki. Oczywiście się z tym zgadza, uważa, że zagraliśmy dobre spotkanie, że, że powinniśmy być dumni z Lecha Poznań, bo to był naprawdę dobry mecz w wykonaniu Lecha. Last question. Lech prefer to play against offensive teams like Benfica, which can play high?
No, we always go with the attitude to try to play our own game. And uh, today I think we was very successful. We created many, many chances against one of the best teams in the world. And uh, I think uh, we have to take game by game. Um, in the league, we, we can improve a lot. Um, if we play like this in the league, we will win. Uh, but last game we did not. So we have to analyze it, try to minimize our, our faults, and uh, try to do better next game.
Zapytałem też Mikaela o ten styl Benfiki, która grała dzisiaj bardzo, bardzo wysoko. Mikael powiedział, że, że, że Lech dzisiaj sobie stworzył kilka naprawdę bardzo dobrych okazji przeciwko drużynie naprawdę bardzo, bardzo jakościowej. Będą analizować oczywiście to spotkanie, wyciągać wnioski. Thank you very much.
Thank you. Dziękuję.
Jakub Kamiński, pomocnik Lecha Poznań. Nie ma uśmiechu na twojej twarzy. Sporo, a jednak jest trochę tego uśmiechu. Sporo dobrej piłki, sporo jakości, ale zero punktów. Jak ocenisz to spotkanie?
No wiadomo, że, że przyjechała Benfica z, taki, z takimi zawodnikami, którzy, którzy grają na, na najwyższym europejskim poziomie. Spodziewaliśmy się tego, że będzie, że będzie to bardzo ciężki mecz. Próbowaliśmy się gdzieś, gdzieś odwdzięczać im i też dobrą grą. Myślę, że, że tutaj polski, polski zespół mógł pokazać dobrą piłkę i, i to zrobiliśmy. Wiadomo, że, że też nie było waru. Myślę, że czerwona kartka też tutaj Vertonghen mógł dostać, też może by był inny mecz, graliby jednego mniej, ale, ale to teraz możemy tylko gdybać. Jakoś przeci- przeciwstawiliśmy się Benfice, cztery dwa przegrywamy, ale myślę, że nie mamy, tak jak powiedziałem, nie mamy się czego wstydzić i, i tyle, czekamy, czekamy na kolejne mecze.
A ciebie obraz gry dzisiaj zaskoczył? Fakt, że to był mecz wyrównany?
<laughs> Na pewno, na pewno może nie, że zaskoczył, wiadomo, że, że my gdzieś prezentujemy dobrą piłkę i w tej Europie nam, nam teraz gdzieś dobrze idzie. No ale, ale wiadomo, że, że takie klasowe zespoły błędy proste wykorzystują i, i to było dzisiaj po prostu, po prostu widać.
Zapytałem Tymoteusza, czego brakło Lechowi, by dzisiaj zapunktować. Zapytam też ciebie. Koncentracji?
Myślę, że tak. Myślę, że takich detalów, żeby, żeby w tych momentach, kiedy, kiedy, kiedy powinniśmy grać prosto i, i nie popełniać takich prostych błędów, e, powinniśmy być bardziej, bardziej gdzieś skoncentrowani. Na pewno, na pewno to był jeden z tych aspektów, ale tak jak powiedziałem, no zawodnicy Benfiki mają taką jakość, że, że takie sytuacje po prostu, po prostu wykorzystują.
Dobry wieczór, panie trenerze. Domyślam się, że przede wszystkim towarzyszy panu teraz niedosyt.
Dobry wieczór. Nie wiem, no, czy niedosyt. Oczywiście pewnie można by było, można by było tutaj pokusić się o coś więcej, gdybyśmy wykorzystali nasze sytuacje, natomiast no, też trzeba powiedzieć, że, że przeciwnik miał ogromną jakość w ofensywie i, i to dzisiaj pokazał.
Do tego właśnie dążyłem, że można było się pokusić o coś więcej, bo, bo to był wyrównany mecz, to była wymiana ciosów, to był Lech, jakiego widzieliśmy wcześniej w eliminacjach Ligi Europy.
Tak i, i e, ja jestem z tego akurat zadowolony, bo e, no, mówiłem zespołowi, że nie chciałbym tutaj e, cofnąć się na trzydziesty metr i grać na zero zero, czekać na jakąś kontrę. E, Wydaje mi się, że ten plan, który nakreśliliśmy e, po analizie przeciwnika, e, te piłki za linię obrony, to, to skutkowało i dzisiaj tych sytuacji mieliśmy naprawdę sporo, grając e, no, z tak, z tak renomowanym przeciwnikiem.
No właśnie, bo tak grające kluby jak Benfica, czyli wysoko ustawione, dają Lechowi tę możliwość grania tak, jak Lech lubi, czyli szybki atak, prostopadłe piłki.
No tak, tak i szkoda, że w, w, po jednym z takich ataków no nie graliśmy jednego więcej, bo uważam, że w tym momencie, kiedy Michał Skóraś wychodził na czystą pozycję, to jest dla mnie ewidentna czerwona kartka i, i, i myślę, że na dziesięciu sędziów dziewięciu by tą czerwoną kartkę wyciągnęło.
Czerwona kartka?
Wtedy być może byłoby nam łatwiej.
A tu sędziował ten dziesiąty. siedemdziesiąta siódma minuta, Nika Kaczarawa, piłka na trzy do trzech. Siedzi w głowie ta sytuacja?
Nie, nie, absolutnie nie. No mieliśmy jeszcze później następne z tego, co, Z tego co e, pamiętam, też Nika miał e, kolejne, także no oczywiście szkoda, bo, bo z takim przeciwnikiem trzeba te, te sytuacje e, z premedytacją wykorzystywać. No my się dalej uczymy, dostaliśmy dzisiaj lekcję od, od e, dobrego zespołu, ale to absolutnie nie wpłynie na to, żebyśmy się załamywali, wręcz przeciwnie, uważam, że zagraliśmy pomimo porażki naprawdę niezłe zawody.
A po tym spotkaniu jest panu większa, mniejsza wiara w awans z fazy grupowej?
Wie pan, ja dzisiaj nie myślę o awansie, ja mam przed sobą Cracovię, po Cracovii będę myślał o Rangersach i tak z meczu na mecz, jeżeli pojawi się choć cień nadziei na to, że żeby z tej grupy wyjść, to oczywiście zrobimy wszystko, żeby to zrobić.
Rangersi wygrali dzisiaj dwa do zera ze Standardem Liège. Czekamy na, na kolejne mecze Lecha w Lidze Europy. Dziękuję bardzo, powodzenia.
Dziękuję.